Dzień dobry, witam serdecznie, to jest kanał Do Rzeczy, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj o Tusku, ale ogólnie o Polsce. Dla mnie zero zdziwienia, proszę Państwa. Ktokolwiek wybierał tych, którzy rządzili wcześniej, no to powinien wiedzieć, że nie będzie lepiej, że będzie gorzej. I wielu mówiło, że tak będzie. Wielu nie chciało słuchać. Więc dzisiaj proszę nie płakać, że jest tak jak jest, a będzie jeszcze gorzej. Nie będę tutaj wychwalał Prawa i Sprawiedliwości, ale... Łukasz Warzecha, publicysta Do Rzeczy, jest moim gościem. Dzień dobry, panie redaktorze, witamy w kanale Do Rzeczy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie redaktorze, ja mam takie pytanie wprost. Jak pan ocenia dzisiejszy stan naszego państwa?
Fatalnie.
Tak po prostu, fatalnie. A jakby porównać do... Nie to, żeby to jakoś Prawo i Sprawiedliwość stawiać w lepszej świetle, ale czy za PiSu było gorzej, czy było też fatalnie, czy jak to wyglądało?
Nie ma na to pytanie prostej odpowiedzi, to znaczy inaczej. Prosta odpowiedź nie byłaby odpowiedzią w pełni miarodajną, bo można by powiedzieć, nie no, za PiSu jednak było lepiej, państwo się tak nie rozwalało, czy nie było tak rozwalane, nie było w takim chaosie prawnym, w jakim jest teraz i to by była prawda, ale nie byłaby ta odpowiedź w pełni miarodajna, gdyby nie dodać do tego, że to PiS zapoczątkowało większość tego, co następnie twórczo rozwinęła obecna koalicja. I posłużę się tutaj przykładem z najnowszych wydarzeń. Mianowicie mamy sytuację, w której nagle Państwowa Komisja Wyborcza postawiła się w zasadzie w roli sądu, stwierdzając, że ona zawiesi decyzję na temat dotacji dla Prawa i Sprawiedliwości do momentu, kiedy nie zostanie uporządkowana sytuacja z Izbą Sądu Najwyższego, która orzeka o ważności wyborów, ale też między innymi orzeka o kwestii, czy rozpatruje odwołania w kwestii odebrania tej, czy to subwencji, czy to dotacji, czyli z Izbą Skarg Nadzwyczajnych i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. I można by powiedzieć, że to wina, i to by była prawda, że to wina polityków, którzy zasiadają w Państwowej Komisji Wyborczej, ale pamiętajmy, kto tych polityków tam wsadził. Wsadził ich tam PiS, bo to PiS zmienił kodeks wyborczy i spowodował, że zamiast zawodowych sędziów Państwową Komisję Wyborczą obsadzili polityczni nominaci. Stało się to po wyborach prezydenckich w 2020 roku.
I PiS teraz po prostu zbiera owoce tego, co sam zrobił. No, jak to napisał Molière, sam tego chciałeś, Grzegorzu Dyndało. I tak jest w bardzo wielu sprawach. Jeżeli spojrzymy na to, co pan premier robi teraz, czy zamierza zrobić z TVN-em, czyli zamierza wciągnąć TVN oraz Polsat na listę inwestycji specjalnie chronionych, korzystając z ustawy uchwalonej jeszcze w 2015 roku, 24 lipca, no to przecież jest to też twórcze rozwinięcie Lex TVN. Tylko że PiS robił to przez osobną ustawę, chciał utrudnić działalność, uniemożliwić TVN-owi działalność w takiej formie, w jakiej do tej pory działał, w związku z tym, z czym chciał ograniczyć możliwość udziału zagranicznych, a zagranicznych to znaczy spoza Unii Europejskiej, inwestorów w przedsięwzięciach medialnych specjalną ustawą. Pan premier Tusk nie musi sięgać po specjalną ustawę, bo jest trochę sprytniejszy i on po prostu stwierdził, że sięgnie po ustawę, która już jest. Ale przecież to PiS tutaj otworzył te wrota. Inny przykład jeszcze z zupełnie innej dziedziny. Ci, którzy interesują się kolejnymi restrykcjami nakładanymi na kierowców, mogą się łapać teraz za głowę, no bo wchodzi kwestia konfiskaty pojazdu, na przykład w związku z tak zwanymi wyścigami ulicznymi, które nie są nigdzie zdefiniowane. To jest też pomysł aktualnego rządu. No i ja czytam jakiś czas temu na portalu X pana Sebastiana Kaletę, który pisze, że to skandal, że trzeba tutaj się sprzeciwić. No i napisałem mu, ale przecież to wyście otworzyli tę puszkę Pandory. To wyście pierwsi wprowadzili konfiskatę samochodu dla tak zwanych pijanych kierowców. Więc większość tych rzeczy, które dzisiaj obserwujemy i które rzeczywiście powodują, że państwo jest naprawdę w upadku w tej chwili, w kompletnym chaosie, to są rzeczy, które zostały zapoczątkowane za poprzedniej władzy. I ja wtedy mówiłem, że tak się to skończy, że będzie kontynuacja, twórcza kontynuacja tych pomysłów i że należy zrobić tak zwany test warzechy, czyli postawić się w roli opozycji, która musi mierzyć się z tym, co PiS w danym momencie uchwalał. To znaczy sugerowałem, żeby PiS tak zrobił, żeby postawił się w roli opozycji. No, oczywiście było to wołanie na pustyni, w związku z czym mamy to, co mamy, więc niech nikt się nie dziwi.
Właśnie, bo to jest ten problem. Świetnie, że o tym pan powiedział. Ja mam takie wrażenie, że dzisiejsza opozycja, szczególnie Prawo i Sprawiedliwość, chce zrobić z nas wariatów albo durniów nawet. Przepraszam za mocne słowo, no bo ja mam dobrą pamięć, tak samo jak pan redaktor. I przykładem najlepszym jest pan były premier, pan Mateusz Morawiecki, który bezczelnie na spotkaniach publicznych kłamie, że nie podpisywał. Mnie się od razu Kazik przypomina i jego tekst palił fajkę, ale się nie zaciągał. Czy rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość ma takie wyobrażenie o potencjalnych wyborcach i że można kłamać, że nie będą pamiętać tych wszystkich rzeczy, które wprowadzali, które sam Morawiecki podpisywał i który sprawił, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Ja obejrzałem sobie wywody pana premiera dotyczące właśnie tej sprawy, gdzie on tłumaczy, że no właśnie on nawet nie mówi, że nie podpisywał, bo nie może tego powiedzieć, dlatego że ten kluczowy dokument, czyli konkluzje Rady Europejskiej z grudnia 2020 roku podpisał i tam jest jego podpis. On twierdzi tylko, że to nie miało na nic wpływu, ponieważ elementy pakietu Fit for 55, bo mówimy tu o Zielonym Ładzie, były uchwalane w postaci odrębnych 14 dyrektyw i te dyrektywy były uchwalane przez Radę Unii Europejskiej większością kwalifikowaną, a Polska tu nie miała mniejszości blokującej, no czyli że to są w ogóle oddzielne procesy i to jest nieprawda. I tutaj jest skrajna manipulacja ze strony pana premiera, bo oczywiście on ma rację. Rzeczywiście jest tak, że konkluzje Rady Europejskiej, czyli to, pod czym on się podpisał, to nie jest źródło prawa. I rzeczywiście jest tak, że Komisja Europejska teoretycznie mogła zaproponować rozwiązania z dziedziny Fit for 55, nawet nie oglądając się na Radę Europejską, ale to jest, jak powiedziałem, manipulacja, bo bez tych konkluzji, które bardzo wyraźnie mówią, a ja je uważnie przeczytałem, bardzo wyraźnie mówią w ich części trzeciej, jeżeli dobrze pamiętam, poświęconej zmianom klimatycznym, że trzeba wprowadzić ograniczenie o 55% względem roku 1990, że to jest nowy, ambitny cel. Mało tego, tam jest nawet punkt, który mówi, żeby wzmocnić mechanizm ETS, czyli mechanizm handlu emisjami. No i ja bym miał proste pytanie do pana premiera. Gdyby tych konkluzji nie było, gdyby one tak nie brzmiały, gdyby wtedy Polska założyła weto wobec tych konkluzji, to Komisji Europejskiej byłoby łatwiej czy trudniej jechać z tym pakietem Fit for 55? No i myślę, że tutaj odpowiedź jest oczywista. Jasne, że byłoby trudniej, bo mimo że nie ma tu bezpośredniej prawnej zależności, to konkluzje Rady Europejskiej są polityczną wytyczną dla Komisji. Jeżeli Komisja miała te konkluzje, to mogła działać w warunkach konsensusu politycznego. Mogła stwierdzić, proszę bardzo, mamy glejt tutaj od wszystkich przywódców krajów Unii Europejskiej, żeby jechać z Fit for 55. I było jej oczywiście z tego powodu łatwiej. Więc teraz, jeżeli pan premier mówi, ja nic tu nie zrobiłem, nie podpisałem absolutnie, to nawet jeśli formalnie te jego wywody jakoś się trzymają kupy, to faktycznie jego podpis pod tamtym dokumentem ma absolutnie znaczenie. A jeszcze muszę dodać, że w tych samych konkluzjach, o czym się teraz rzadko przypomina, był też rozdział poświęcony mechanizmowi warunkowości, czyli tak zwane pieniądze za praworządność. I pod tym też się pan premier podpisał. I też pewnie chciałby nas przekonywać, że to nie miało żadnego znaczenia.
No właśnie palił fajkę, nie zaciągał się, ale wy zapomnijcie teraz. No ale przejdźmy dalej. Mamy kandydata niezależnego, oczywiście ze strony Prawa i Sprawiedliwości, pan Nawrockiego. Na swoim wideoblogu ocenia pan dosyć surowo. Ja dołączam się do tej surowej oceny. No ale tak naprawdę te pierwsze 2-3 tygodnie, jak porównuję do prezydenta Dudy, jak mam dużo uwag do pana prezydenta, no to jednak widać było chyba większą świeżość wtedy, albo przynajmniej umiejętność medialnego poruszania się. Co pan o tym sądzi?
Ja bym jednak, może pana zaskoczę, wstrzymał się na razie z tak kategoryczną opinią, dlatego że po pierwsze mamy bardzo wczesny etap kampanii. Ona się jednak wcześniej zaczęła rozkręcać niż kampania w roku 2015. Poza tym zawsze jest tak, że jest ten przeciwnik i on tworzy kontekst. I na razie ja widzę tutaj jedną wyraźną przewagę pana Nawrockiego nad panem Trzaskowskim, no bo to jednak będzie ta para, która się przede wszystkim tutaj ze sobą zderzy. To znaczy w przypadku pana Nawrockiego jest budowanie jego wizerunku na faktycznych podstawach, na tym, jaki on mniej lub bardziej, ale powiedzmy mniej więcej naprawdę jest. Jakie ma korzenie, jakim jest człowiekiem, co robił w życiu. To jest oczywiście za mało, bo w kampanii będą jeszcze inne wyzwania. Nie wystarczy tylko być chłopakiem takim no, ze środowiska robotniczego i mieć słuszne, patriotyczne poglądy, a na razie do tego się sprowadza głównie kampania pana Nawrockiego. To jest za mało i na pewno tam będą jeszcze dalsze wyzwania i problemy, z którymi się będzie musiał zmierzyć, ale to jest właśnie na razie ta przewaga, bo po drugiej stronie jest pan Rafał Trzaskowski, któremu ja nie odmawiam pewnych cech predestynujących go również do bycia skutecznym kandydatem. Nie odmawiam mu też pewnych cech czy zalet, na których można budować wizerunek. Tylko problem polega na tym, że kampania pana Trzaskowskiego jest przerażająco sztuczna. Ja już mówiłem to w paru miejscach, tu też powtórzę. Ja jestem zadziwiony tym, do jakiego stopnia ta kampania jest nieumiejętna i do jakiego stopnia ona jest z gruntu sprzeczna z tym, jaki Rafał Trzaskowski jest. No i to powoduje, że na tym tle, w kontraście z panem Trzaskowskim, pan Nawrocki wypada moim zdaniem autentyczniej, a przez to jednak lepiej, bo ta autentyczność w takiej spersonalizowanej kampanii, jaką jest kampania prezydencka, ma bardzo duże znaczenie. Pan Trzaskowski został zmuszony do tego, żeby wejść w cykl jakichś zupełnie absurdalnych wizyt w różnych miejscach w kraju. Te wizyty obejmują sprawy, o których on w ogóle nie ma pojęcia, jeździ, jak ja nawet nie wierzyłem, jak mi koledzy dziennikarze opowiadali, bo tak tego aż nie śledziłem. On tam jeździ, jakieś kable światłowodowe ogląda, tutaj choinki pakuje, tutaj no, skrzynki wyciągane z ciężarówki na giełdzie na Broniszach, giełdzie spożywczej, to już w ogóle weszły do klasyki memów. Po co to jest? Znaczy, to jest budowanie wizerunku kandydata kompletnie oderwanego od samego kandydata. Nawet jego wystąpienie na konwencji w Gliwicach było kompletnie puste. Ja robiąc materiał na swój kanał z tego wystąpienia, które trwało chyba około 43 czy nawet 45 minut, wykroiłem z dużym trudem 5 minut, bo tam się po prostu nie dało więcej nic wyciąć treściwego. No za to pełno było takich, powiedziałbym, naprawdę groteskowych momentów, jak ten, w którym pan Trzaskowski staje i mówi: kocham Polskę. No to jest tak sztuczne, tak niesamowicie sztuczne w jego przypadku, podobnie zresztą jak, nie wiem, passus na przykład o tym, że potrzebna jest nam silna złotówka. Człowiek, który zawsze opowiadał się maksymalnie po stronie Unii Europejskiej, który wielokrotnie mówił o tym, że musimy wejść do strefy euro, nagle pokochał polskiego złotego. No to jest po prostu kompletnie zadziwiające, jak ta kampania pana Trzaskowskiego jest nieudolna. Ale powtarzam, to wszystko jest na razie na bardzo wczesnym etapie, więc jeszcze jest za wcześnie, żeby jakoś definitywnie orzekać.
Tutaj zgoda, że jest na wczesnym etapie, ale to może z tym Trzaskowskim jest taki problem, że pan Trzaskowski się rozpieścił, przyzwyczaił, bo w Warszawie nie musi zbyt dużo robić pod tym względem. Poza tym jest jeszcze jeden faktor, nie wiem, czy pan się zgodzi. Pan Trzaskowski bardzo się zradykalizował na lewo i teraz nie może za bardzo w normalności się odnaleźć. Może o to chodzi.
Na pewno próbuje wychodzić do centrum i próbuje złagodzić ten swój mocno rzeczywiście lewicowy wizerunek. No, jak mu to idzie, to jest inna sprawa. W czasie tego wystąpienia 7 grudnia w Gliwicach powiedział, że jest zwolennikiem dopuszczalności aborcji w takiej wersji, w jaką to przyjęła Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska, więc tutaj przypomniał zdecydowanie o tym swoim lewicowym przechyle, ale już ta jego próba wysterowania do centrum też wywołuje śmiechy. No ja już widziałem takie memy, gdzie pan Trzaskowski ubrany w komrze jest podpisany, że będzie na roraty chodził. No to naprawdę, znaczy, można kreować wizerunek polityka w kampanii na różne sposoby i tak się robi na całym świecie, ale ten wizerunek nie może być zupełnie oderwany od tego, jaki kandydat jest, bo to się zawsze skończy katastrofą. Pan Trzaskowski nie jest kandydatem centrowym, jest kandydatem z lewego skrzydła Koalicji Obywatelskiej. Jest kandydatem, który wchodzi bardzo mocno w elektorat lewicy. No w tej chwili już konkretny elektorat, bo lewica ma swoją kandydatkę, panią Magdalenę Biejat, więc wchodzi bardzo mocno nawet w ten mały elektorat pani Magdaleny Biejat. Więc no, nie ma sensu robić z niego centrysty, czy nawet centroprawicowca, bo on po prostu kimś takim nie jest. To się może skończyć, nie mówię, że tak będzie, ale może się skończyć dla Koalicji Obywatelskiej i dla samego kandydata katastrofą.
Panie redaktorze, wracając do mojego pierwszego pytania, do tego, jakim stanie jest nasze państwo. Czy grozi nam to, co się wydarzyło w Rumunii?
Niestety obawiam się, że taka groźba jest, może w trochę innej formie prawnej, no chociażby dlatego, że u nas Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, a nie Sąd Konstytucyjny decyduje o ważności wyborów, a w Rumunii to Sąd Konstytucyjny, który zresztą ma skład stricte polityczny, bo tam 9 członków Sądu Konstytucyjnego jest wybieranych przez Izbę Deputowanych, Senat i prezydenta, czyli ściśle polityczna nominacja. Natomiast jak słucham polityków obecnej koalicji, a mówili już o tym i pan premier, i pan Tomasz Siemoniak, no to nabieram niestety obaw, że ten wariant rumuński może być grany, może być taka próba. Oni obaj wspominali o tym, no nie wymieniając tam z nazwy Rumunii, ale było ewidentne, że oni się do Rumunii odnoszą, mówiąc o zewnętrznej interwencji w wybory. Jeżeli się przeanalizuje dokładnie to, co się w Rumunii wydarzyło, tu znów odsyłam do najnowszego filmu na moim kanale, gdzie ten problem w szczegółach omawiam, tę sprawę w szczegółach omawiam, no to widać, że te zarzuty są, no może nie chcę powiedzieć dęte, ale oparte na bardzo lichych przesłankach i bardzo lichych podstawach, a przecież unieważnienie pierwszej tury wyborów, czyli zmarnowanie, ukradzenie wyborcom, w tym wypadku prawie 4 milionów głosów, czyli głosów oddanych na pana Georgescu i panią Lasconi, czyli tych dwoje kandydatów, którzy mieli przejść do drugiej tury, ukradzenie de facto tych głosów ich wyborcom, no to jest broń atomowa. I takiej broni atomowej powinno się używać tylko wtedy, jeżeli są bardzo mocne, faktyczne podstawy żeby taką decyzję podjąć. Tymczasem rumuński Sąd Konstytucyjny użył tej broni, no dlatego, że pan Georgescu miał dobre notowania na TikToku. No i że tam ewentualnie na tym TikToku to jacyś influencerzy opłacani z jakichś tajemniczych źródeł umieszczali jego filmiki. No to jest po prostu niepoważne, ale to oczywiście służy temu, żeby w drugiej turze, w powtórzonych wyborach, których data jeszcze nie została wyznaczona, żeby znalazł się już słuszny kandydat, czyli były premier, kandydat socjaldemokratów, bo mainstream nie tylko rumuński, ale też europejski bardzo cierpiał właśnie z tego powodu, że kandydat socjaldemokratów odpadł i w drugiej turze miałoby się znaleźć dwoje prawicowych kandydatów. No i niestety, jak się weźmie te nawiązania do sytuacji rumuńskiej i zestawi je z sytuacją w Państwowej Komisji Wyborczej, czyli z sytuacją, w której de facto PKW odmówiła uznania decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, twierdząc, że tu musi najpierw być wyjaśnienie, zanim wyjaśnienie sytuacji prawnej, zanim oni podejmą decyzję, to niestety tworzy ryzyko, że naprawdę może dojść do bezprecedensowej absolutnie w historii Polski, w historii trzeciej RP, absolutnie bezprecedensowej sytuacji. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy, no być może nawet nie pierwszą, ale drugą turę wyborów, czyli tę, w której głosy na obu kandydatów to jest w sumie tam pewnie około 20 milionów głosów, tyle może być. I one się pewnie podzielą mniej więcej prawie porówno. No i nagle wyborcy jednego z tych kandydatów dowiadują się, że ponieważ była jakaś rzekoma interwencja zewnętrzna w przebieg wyborów, no to wynik tych wyborów zostaje unieważniony. No przecież to jest naprawdę groźba wojny domowej. Ja z ogromnym niepokojem słucham tego, co mówi czy to pan premier, czy pan minister Siemoniak, bo mam wrażenie, że oni igrają z ogniem. Myślę, że Polacy są bardzo mało skłonni do wychodzenia na ulicę, bardzo mało, znacznie mniej niż mieszkańcy wielu krajów w Europie Zachodniej. Nie ma w Polsce genu buntu, ale jednak taka sytuacja, o jakiej tutaj mówię, no to myślę, że to już by jednak spowodowało naprawdę długi ciąg intensywnych zamieszek i niepokojów. To jest naprawdę igranie z ogniem.
No dobrze, to na koniec, bo to wygląda tak, że w całej Europie może być podobna sytuacja, panie redaktorze. We Francji Le Pen, AfD non-stop słyszy, że może zostać jak gdyby wyrugowana z życia politycznego, że może być pozbawiona jakichkolwiek praw partii politycznej w RFN.
No tam się pojawiały nawet głosy, żeby AfD, głosy z mainstreamu, żeby AfD zdelegalizować, a to jest partia, która w tej chwili ma,
No właśnie o to chodzi. I ją naznaczyć jako nawet partię terrorystyczną, czy organizację terrorystyczną. Takie głosy również przychodziły.
to jest ugrupowanie, które ma w tej chwili w skali Niemiec poparcie na poziomie 20%. No to wyobraźmy sobie, że zdelegalizowana zostaje partia, która ma 20% poparcia, jest na drugim miejscu w notowaniach poparcia.
Pytanie moje jest takie, panie redaktorze, czy to nie jest jakiś szeroki europejski plan, żeby tych tak zwanych, przepraszam, faszystów, tych ruskich onuc, bla, bla, bla i tych wszystkich epitetów, które zostały rzucane zawsze na podobne ugrupowania polityczne, podobnych dziennikarzy, ludzi, którzy się nie zgadzali z tym, co się dzieje dookoła, że to jest taki ogólny europejski plan, żeby spacyfikować oponentów?
Nie wiem, czy to jest plan, który gdzieś został wymyślony, zdefiniowany, został zapisany i dokładnie omówiony, natomiast na pewno jest to próba testowania jakiegoś wariantu i ten wariant ma jedną wspólną cechę – Rosję. To znaczy Rosja jako uzasadnienie ograniczenia demokracji, tak, to jest grane również w Polsce w różnych wypowiedziach członków koalicji rządzącej, a może to też przejść do praktyki. No przecież właśnie ta sytuacja w Rumunii, dokładnie tam Putin został wykorzystany jako uzasadnienie. I teraz, no czysto teoretycznie myśląc, proszę sobie wyobrazić, jeżeli takie uzasadnienie jest wystarczające, jak łatwo jest urządzić prowokację, która może utopić dowolnego kandydata, czy zniweczyć, anulować dowolne wybory w takim państwie. Wystarczy spowodować, żeby jakiś kandydat czy jakaś partia miała nadzwyczajne notowania, czy była nadzwyczajnie eksponowana w jakimś medium społecznościowym i tutaj służby już mogą to tak przedstawić, żeby pokazać, że był to jakiś zewnętrzny wpływ, bo przecież inaczej się tego nie da wyjaśnić. I przykład rumuński nam pokazuje, że tu żadnych dowodów nie potrzeba. Nie potrzeba dowodów na to, że wyjątkowa liczba odtworzeń filmów czy reklamówek pana Georgescu na TikToku miała realny wpływ na wybór Rumunów. Nikt tego nie dowiódł. I nie musi tego dowodzić, wystarczy, że on miał dużo odtworzeń czy dużo filmików dobrze pozycjonowanych na TikToku. No to przecież spowodować coś takiego właściwie w dowolnym innym kraju europejskim to nie jest żaden problem.
Można to łatwo zrobić, a potem służby stwierdzą, o proszę bardzo, tutaj było wyjątkowo dużo odtworzeń filmików, na przykład Konfederacji na YouTubie. No to jeżeli tak było, no to przecież to są zewnętrzne siły. My tu mamy takie zestawienia, które pokazują, że to gdzieś tam z zewnątrz te impulsy przychodziły. Dziękujemy bardzo. Konfederacja zostaje zdyskwalifikowana, prawda? Wybór tam iluś milionów wyborców zostaje wykreślony. No niestety do tego to wszystko może się sprowadzić.
Łukasz Warzecha, publicysta Do Rzeczy, był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym na kanale Do Rzeczy. Panie redaktorze, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Ja również dziękuję Państwu za uwagę, ale przede wszystkim za to, że subskrybujecie kanał. Zachęcam do tego, by to robić dalej. Wiele podobnych, ciekawych rozmów przed nami. O tym mogę Was Państwo zapewnić, więc zachęcam do subskrypcji kanału Do Rzeczy, do lajkowania, udostępniania, komentowania tego, co publikujemy. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia. Do widzenia.